Ach.
Chodź, no chodź.
Jesteś pewien, że naprawili to?
Naprawili dużo rzeczy.
Jak dużo masz na myśli?
Wiesz co? Wydaje mi się, że pełne dwie garście.
Dwie porządne garście.
Dwie garście?
Okej, a jak wygląda problem z netcodem? No a co z wyrzucaniem serwera?
No wiesz.
A więc nadal.
Może masz coś z netem.
Mój net jest okej.
No dobra, ale może to jest poprawione.
Tak?
Mhm.
Dam temu szansę, ale nie obiecuję, że mi się spodoba.
Bądź częścią drużyny.
Okej, fajną masz czapkę.
Dzięki.
I znów ten koleś.
Siemano, chłopaki!
Hej!
Hej!
Zerknijcie na te battle packi! O mój Boże!
Tak, gratulacje.
Aha.
Miałeś kilka Slim Jimów?
Zobaczmy, co tu mamy. Kamuflaż, kamuflaż.
Co to są battle packi? Czemu nie są od razu otwarte?
Nie wiem.
Dlaczego musimy wejść do menu, by otworzyć kolejne menu?
Ludzie to
Bzdura!
Lubią prezenty.
lubią.
Majteczki, skarpetki. Chyba jakaś babcia to pakowała. Zaraz, zaraz, spójrz na to. Nieśmiertelnik.
Ohoho!
Wow.
To takie przydatne.
Ta, to bardzo konieczne na polu walki.
Nieśmiertelników nigdy nie za wiele.
Dopóki nie masz ich za wiele.
Ta.
Ej, czekajcie, cyferki?
To przecież X-Boost.
On nie wie.
Uuu, luneta!
O, fajnie, do jakiej broni?
Nie mam pojęcia.
Jestem pewien, że jej nie masz.
Nóż do masła, tłumik.
Nóż do masła?
Całkiem niezłe wyposażenie, koledzy.
Ta, fajnie, zbieraj sobie dalej.
Gdzie ty się podziewałeś?
Ja nie gram w czwórkę, tu jest za dużo błędów.
Za dużo błędów?
Ta.
Za dużo błędów?
Tak, za dużo błędów!
Ja kocham błędy!
Co? Jakim cudem lubisz błędy?
Bugi tworzą grę lepszą!
Nie, nie tworzą.
A właśnie, że tak!
Błędy wywołują zdenerwowanie.
Nie! Dzięki temu byłem wcześniej w czołgu, zostałem postrzelony 15 razy z RPG, a mój czołg stał się szybszy niż kiedykolwiek wcześniej.
Co?
Byłem szybszy od jeepa.
To pojebane.
Ty jesteś pojebany. Wchodzisz do czołgu i kampisz z daleka.
Twój czołg nie powinien być szybszy od jeepa.
Co? Jeśli to jest zepsute, nie naprawiajcie go.
Nie, nie, nie.
Co?
Tak się nie mówi.
No nie.
Jeśli coś nie jest zepsute, to się tego nie naprawia.
Nie, to podwójne przeczenie.
Hej koledzy, co tam u was?
Ach.
Sam, co to do kurwy jest?
Saimon! Co to odpierdoliłeś?
Nie mam pojęcia, ale to wspaniałe! <laughs>
Ej, ej, czekaj za mną!
Co oni odpierdalają?
Daj spokój, to się nie stało.
Ta, mam ignorować glitche i cholerne bugi? Nie, to jest absurdalne.
Ale...
Lagi, rubber banding, hitmarker jest całkowicie zjebany.
Ach, okej. Wyluzuj, stary, wyluzuj, luzuj.
A to nie wszystko. Zwykły gówniany krzak może cię zabić.
Ej, ej. Posłuchaj mnie.
A co z przegrywaniem rundy na początku meczu?
Posłuchaj mnie, stary, wyluzuj. Pamiętasz, kiedy została wydana trójka, była zabugowana, nieprawdaż? Teraz spójrz na to. To wspaniała gra, rozejrzyj się. Piękno tej gry zapiera dech w piersiach, to wspaniałe.
A no, wygląda nieźle.
Pewnie widzisz wodę dookoła, możesz w niej nurkować.
Fakt, fajna opcja.
I co z Evolution? Czyż to nie zajebiste?
<laughs> No tak, niektóre z nich są naprawdę niezłe.
Jesteśmy graczami. To nasz obowiązek, by grać w tą grę tak, by twórcy dostali opinię i popracowali nad stworzeniem lepszej gry. Jesteś częścią tej rodziny. Co ty do kurwy nędzy robiłeś? Spędzałeś czas z prawdziwą rodziną?
Tak, spędzałem z nimi za dużo czasu.
Pierdolisz. Grasz w Battlefielda 4, mój kolega.
Z twoją rodziną.
Ale nie z prawdziwą rodziną.
Z wojenną.
Z tą rodziną.
Tak.
No dobra, <laughs> chodźmy pograć w BF4. Do dzieła.
<laughs> Było blisko.
Jak to? Przecież on był za ścianą. Co to ma być?
Nie mam Bądź cierpliwy.
Co za gówno! Przecież byliśmy za pieprzoną ścianą.
Bądź cierpliwy!